Bez wdawania się w jakieś niepotrzebne szczegóły omówię pokrótce trzy różne wtyczki, które możecie spotkać podróżując po Europie i Ameryce Południowej. Pierwsza, z którą pewnie jesteście wszyscy zaznajomieni, to taka zwykła, używana również w Polsce wtyczka. Wchodzi do gniazdek. Mamy wtyczkę z Polski, możemy ją włożyć do, do gniazdka w Amsterdamie i wszystko działa tak jak trzeba. <clears throat> Najczęściej ma dwa bolce, czasami może mieć trzy, ale najczęściej ma dwa bolce. Tak wygląda, tak wygląda wtyczka, którą można spotkać w Polsce i w większości krajów w Europie. Druga wtyczka to jest ta, którą można zobaczyć, znaleźć w Wielkiej Brytanii. No ale tak, kluczową sprawą są to dwa bolce, które przewodzą prąd i trzeci bolec, który działa jak zabezpieczenie przed przepływem prądu. Bez tego bolca, który jest dłuższy od, od pozostałych dwóch, nie otworzy się plastikowa klapka w gniazdku, co znaczy, że nie będziemy mogli podpiąć, podpiąć naszej wtyczki. Tak się składa, że akurat to, co mam tutaj, to jest przejściówka, więc mogę sobie tą, tą przejściówkę podłączyć o, w miarę możliwości. W ten oto sposób mogę podłączyć e, wtyczkę brytyjską do europejskiej i podpiąć ją sobie do gniazdka w Amsterdamie. I trzecia, która trochę mnie zaskoczyła, to, to peruwiańska. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czego się spodziewałem po Peru, ale, ale nie tego. Ma takie dwa bolce i w zasadzie nie jestem pewien, czy ma gdzieś jakiś trzeci. Plus jest taki, że nie trzeba w ogóle przejmować się tym, jaka jest, jakie jest napięcie w gniazdku w Peru, czy w innych krajach Ameryki Południowej, gdzie te gniazdka występują. Eee, dlatego, że współczesne ładowarki używają formatu U S B C, co znaczy, że bez względu na to, jaki jest poziom wejścia, na wejściu będziemy mieli odpowiednią, odpowiednią e, dla nas jakość ładowania. Działa to tak. No tutaj niestety nie podłączę na razie niczego, ale, ale tak to wygląda. Generalnie jakbym bardzo chciał, to mógłbym podłączyć peruwiańską do przejściówki tej europejskiej, ale, ale nie wiem, nie wiem, jakie są konsekwencje robienia czegoś takiego. No tak czy inaczej tutaj, jak można zobaczyć, podsumowując, trzy różne rodzaje gniazdek. Mamy te znane w Polsce, mamy te znane z Wielkiej Brytanii, no i mamy te peruwiańskie. Profesjonalny opis, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.